Czcigodni drodzy bracia kapłani, umiłowani przez Pana bracia i siostry, wczoraj słyszeliśmy o upadku Dawida, o jego grzechu, ale on go nie potrafił rozpoznać. Dlatego dzisiaj Pan Bóg pokazuje nam, że ktoś inny również może nam pokazać ten grzech, bo sami, kiedy żyjemy w zaślepieniu, w ciemności, nie potrafimy go, tego grzechu zobaczyć. Stąd Bóg posyła proroka Natana, żeby uświadomił Dawidowi zło, którego się dopuścił. Dopiero wtedy otwierają się oczy króla, rozumie swój grzech, do niego się przyznaje. W życiu naszym tak ważne jest, żebyśmy też korzystali z kierownictwa duchowego, ze sakramentu pojednania, żeby zobaczyć nasz grzech. Najpierw sumienie powinno nam to ukazać, ale jeżeli to sumienie jest źle ukształtowane, to człowiek nie dostrzeże. Ktoś inny może nam w tym pomóc, zobaczyć, a później, kiedy wyznajemy ten grzech, nasze grzechy, słabości i żałujemy za nie, Pan Bóg będzie nam te grzechy odpuszczał. Rozpoznać, przyznać się, a później starać się także naprawić to zło, które z naszej strony, którego żeśmy się dopuścili. I Pan Bóg chce, żebyśmy chodzili w Jego świetle. Kiedy wyznajemy nasze grzechy, one są odpuszczone, to wtedy widzimy w sposób wyraźny Pana Boga, odkrywamy też Jego wolę. Człowiek, który żyje w grzechu, to jest podobne, jak święta Teresa Wielka mówiła, do głuchoniemego. Takie bardzo konkretne porównanie. Głuchoniemy, który ani nie słyszy, ani nie mówi. I dlatego nie jest w stanie otwierać się na to, co Boże, bo nie usłyszał Bożego głosu. Dopiero kiedy wchodzi na drogę spotkania z Panem Bogiem, wtedy zaczyna słyszeć, ale jeszcze nie mówi. Nie mówi i dopiero wtedy, kiedy coraz bardziej postępuje, chce uwielbiać Pana, chce uwielbiać Pana Boga, Bóg otwiera także jego usta po to, żeby głosił te wielkie dzieła, które stały się jego udziałem.
Ale trzeba się modlić o to, żebyśmy byli otwarci na głos Boży, umieli usłyszeć, a potem nawracając się, idąc tą Bożą drogą, abyśmy także głosili to wszystko, co Bóg dla nas uczynił, bo mamy być świadkami Jezusa w świecie i my jesteśmy w tej łodzi Chrystusowej, gdzie On jest nieustannie z nami. Święty Jan Bosko, czy potem inni święci, święty Józef Sebastian Pelczar, oni porównywali Kościół do tej łodzi, która płynie przez ocean. To morze jest wzburzone, są ataki złego ducha, są przeciwności, ale kiedy pamiętamy, że Pan jest z nami, to On będzie uciszał to morze, te wzburzone fale nie będą dla nas zagrożeniem. A trzeba wsiąść do tej łodzi Jezusowej i być razem z Panem. Kiedy sami toniemy, kiedy doświadczamy trudności, to prośmy, żeby Pan nas uchwycił za rękę i żeby też stawiał nas na nogi i bezpiecznie też przeprowadził na drugą stronę. Jezus mówi dzisiaj, że przeprawmy się na drugą stronę. Odkrywamy w tym także wezwanie do tego, żeby przeprawić się na drugą stronę, czyli do nieba. I nie wolno nam zapominać tej perspektywy, do jakiej jesteśmy powołani. A Bóg nas wzywa, żebyśmy byli razem z Nim, żebyśmy przeszli z tej strony na drugą. Warunkiem jest jednak to bycie z Jezusem, bo On przeprowadza na, do Ojca, tam przygotował dla nas miejsce i my idąc za Nim żywimy nadzieję, że to miejsce także będzie także naszym udziałem, że będziemy mogli przy Panu być i chwalić Go razem ze świętymi. Od strony pozytywnej jesteśmy wezwani, żeby przez całe nasze życie kształtować w sobie taki obraz człowieka Bożego. I się posłużę chwilę takim wezwaniem świętego Pawła, który do Tymoteusza mówi, że Ty, człowiecze Boży, uciekaj od tego rodzaju rzeczy, a podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością, łagodnością. Walcz w dobrych zawodach o wiarę, zdobądź życie wieczne. Do niego zostałeś powołany i o nim złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków. Człowiek Boży, to każdy z nas.
I ci z męskiego różańca, osoby konsekrowane, świeckie, jesteśmy wezwani, żeby być takimi ludźmi Bożymi. To się odnosi nie tylko do mężczyzn, ale także do kobiet, żeby żyć po Bożemu. A człowiek Boży podąża tą Bożą drogą, podążaj za sprawiedliwością, powie święty Paweł. Czyli staraj się oddać Panu Bogu to, co się Jemu należy, a bliźniemu to, co należy się bliźniemu. Panu Bogu chwałę, posłuszeństwo Jego głosowi, poznawanie Jego woli i wtedy gotowość do tego, żeby za Panem Bogiem, będąc sprawiedliwym, opowiadać się w każdym miejscu. Nawet jeżeli wszyscy na rynku miasta krzyczą, że można to czy tamto zrobić, a co jest niezgodne z Bożym prawem, z Ewangelią, to sprawiedliwy stanie na środku i powie: ja się z tym nie zgadzam. Popatrzmy na świętego Józefa. Przecież mógł oddalić Maryję, bo tak prawo mówiło, że i było podejrz- mogło być podejrzenie o grzech z jej strony, a Józef jednak stanął po stronie Maryi, swojej małżonki, bo był sprawiedliwy, jak mówi Biblia. Sprawiedliwy poznaje Bożą wolę, odkrywa ją, czasami jest mu trudno, ale wtedy Bóg przychodzi z pomocą. Zsyła, posyła swojego anioła, czy, swoj, czy przez Ducha Świętego odkrywa pewne tajemnice, które do tej pory były przed nami zakryte. A więc jesteśmy wezwani, żeby być takimi ludźmi sprawiedliwymi. Podążaj za pobożnością, czyli żyj blisko Pana Boga. Pobożny to jest ktoś, kto oddaje chwałę Panu przez modlitwę, adorację, przez życie zjednoczone właśnie ze swoim Panem. Kiedyś spotkałem taką góralkę, byłem pod jej wrażeniem, kiedy myśmy wysiedli z klerykami z autobusu, ona szła do kościoła, dzwony dzwoniły, jakby nic nie widziała, odmawiała różaniec i sobie szła do kościoła. Nawet na nas tak po ludzku nie zwracała uwagi. A to było piękne świadectwo kogoś pobożnego, kto idzie na spotkanie z Panem w skupieniu, zanurzony właśnie w Jego obecności.
Dlatego ta zażyłość z Chrystusem, zanurzenie w Nim powinno nam także towarzyszyć. Podążaj za wiarą, czyli też jesteśmy wezwani, żeby wiarę pogłębiać coraz mocniej. I tutaj wiemy, że wiara to nie jest tylko, jak mówi Ojciec Święty Benedykt, kiedy był właśnie w Krakowie, nie jest tylko poznanie Bożych prawd, przyjęcie ich, ale przede wszystkim przyjęcie tego, przez którego Bóg do nas przemówił, przyjęcie do swojego życia Chrystusa. Człowiek wiary nie idzie sam, ale idzie za Chrystusem i z Chrystusem, towarzyszy Mu w drodze. Dzieje apostolskie powiedzą, że rozpoznawano uczniów jako towarzyszy Chrystusa. Nas też rozpoznają jako właśnie Męski Różaniec, wojowników Maryi, rycerzy Jana Pawła, świętego Andrzeja Boboli, innych jeszcze, bo jesteśmy rozpoznawani przez nawet nasz strój. Ale najważniejsze, żeby każdego z nas postrzegano jako tego, który towarzyszy Chrystusowi. Idzie za Nim, jest Mu posłuszny w każdej chwili. I życie wiary, które potem jest kroczeniem w stronę wieczności, podążaniem do tego, co Bóg dla nas przygotował. Podążaj za miłością, taką prawdziwą, bezinteresowną. Trzeba o nią prosić, żeby miłować w sposób bezinteresowny. A najwyższy stopień miłości to jest to agape, bezinteresowność w relacjach do, zarówno do Boga, jak i do drugiego człowieka. Tutaj dla naszych mężczyzn to od razu powiem, że właśnie Pan Bóg na pierwszym miejscu, ale potem w waszych rodzinach, jak żyjecie, to trzeba bardziej kochać małżonkę niż dzieci. I odwrotnie, żona powinna kochać bardziej męża niż swoje dzieci, bo nie ślubuje się miłości, wierności, uczciwości małżeńskiej dziecku, ale ślubuje się współmałżonkowi. To pani Półtawska często mówiła, kiedy spotykała się z małżonkami. I trzeba znaleźć czas dla żony, żona powinna znaleźć czas dla męża, a jak znajdą dla siebie czas, to znajdą i dla swoich dzieci. Jeśli się kochają prawdziwie, to będą także kochać swoje dzieci. Jeśli żona choruje, to trzeba nawet zrezygnować czasami ze spotkania, Nie pojechać gdzieś tam daleko, ale zostać przy żonie, czuwać, bo to jest pierwsze miejsce, gdzie małżonkowie realizują swoje powołanie. Towarzyszę drugiej osobie, bo ją kocham, miłuję. I tego też trzeba się ciągle uczyć, sobie przypominać o tych zadaniach, które Pan Bóg nam, nam wyznacza. To jest też pełnienie woli Bożej. Tym pierwszym miejscem pełnienia woli Bożej to jest to miejsce, gdzie, gdzie jesteśmy. Podążaj za wytrwałością, czyli staraj się nie ustawać w drodze, na której idziesz, być wytrwałym, nie zniechęcać się, ciągle wyruszać w drogę, mimo że będą trudności. I łagodność. To też nie tylko dotyczy, że mam być cichy, ale przede wszystkim mam przyjmować w duchu łagodności to, co Pan Bóg do mnie mówi. Jest takie piękne zdanie świętego Jakuba, który powie, że w duchu łagodności przyjmijmy, przyjmijcie zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Poddać się Panu Bogu, poddaję się Jego słowu, bo jestem łagodny. Czyli nie jestem takim harpaganem, zamkniętym, ale przyjmuję to, co Bóg mówi, a wtedy nauczę się przyjmować także to, co inni do mnie mówią, także przypominając mi może i o mojej słabości, o moich wadach, słabościach, ja to przyjmuję, bo nauczyłem się łagodności. Więc prośmy dzisiaj Pana, żeby też nas prowadził i przeprowadził bezpiecznie po tych burzach, a my kształtujmy w sobie obraz tego Bożego człowieka, który wie, czego pragnie, za czym dąży, a przede wszystkim za kim podąża. Czyli mam podążać za Jezusem, mam pełnić Jego wolę tak jak Maryja, jak święci, realizować, ciągle mówić Panu Bogu nasze tak. To nasze amen, jak wypowiadamy Panu Bogu, to wtedy na pewno się nie pomylimy na drodze naszego pielgrzymowania. Niech Boża łaska, opieka Matki Bożej wszystkim nam towarzyszą. Szczęść Boże.